31 sierpnia 2018 roku podczas Mistrzostw Polski Long Drive miał miejsce efektowny spektakl golfowy. Jest to dyscyplina polegająca na jak najdłuższym uderzeniu piłki golfowej przy jednoczesnym zmieszczeniu się w pasie o szerokości 50 metrów. Na uczestników wydarzenia czekało mnóstwo atrakcji, a o dobre nawodnienie organizmu zarówno zawodników, jak i gości zadbał partner imprezy firma Sportsense, producent pierwszego na świecie naturalnego izotonika. O wrażenia po mistrzostwach zapytaliśmy Tomka Gajewskiego, zdobywcę tytułu Mistrza Polski Long Drive 2018.
Jest to pierwszy tego rozmiaru event w Polsce w tej dziedzinie golfa, w Longest Drive. Więc ja jestem bardzo zadowolony, ponieważ zawsze to była taka moja rzecz. Od kiedy zacząłem grać w golfa, grałem zawsze daleko. Zawsze mnie to jakoś cieszyło, ta odległość, jako takie osiągnięcie. Byłem tu znany z tego wśród znajomych, więc cieszę się, że takie imprezy zaczynamy organizować i jest szansa się pokazać na turnieju.
Czy woda w życiu sportowca ma duże znaczenie?
Na pewno. Ja jestem bardzo zaangażowany w trening fizyczny, w siłownię, więc też zawsze zdrowo się odżywiam. Jestem często na cateringach dietetycznych i piję tak no tyle, ile odpowiednio, ile dietetyk mi podpowie. Czyli piję około 3,5 litra wody w treningu dziennie. Pilnuję tego i uważam, że to jest bardzo ważne.